Dobra, Bresta nie. O, Bresta tak, dobra. Elegancko. dwadzieścia sześć. Polubimy. Dobra. Kongresik. Te wieże z tyłu kręcące się o trzysta sześćdziesiąt to jest po prostu boskie, nie? To jest tak rewelacyjne, że... No szkoda, że wykręca. Dobra, za sześć tysięcy niech będzie. Jeszcze mu Lenin tu przywalił. Dobra, może on będzie, słuchajcie, drugą burtę pokazywał? Nie, nie będzie. Może do Kurfürsta damy radę strzelić. Trochę wysoka jest ta skałka. Nie ułatwię ci, kolego, na Yorktownie.
Generatore di fumo avviato. Incrociatore nemico individuato.
Dobra, Massachusetts tu wjeżdża. Za jedenaście, nice. Mamy dziewiętnaście sekund dymu. Zobaczmy, jak nam się to uda wykorzystać. Nie zdążę nabrać speeda. Niestety dymek się będzie kończył.
Rilasciata cortina fumogena.
Teraz Brest czy, czy Massachusetts, słuchajcie.
Siluri dritti di prua.
A, dobra. Biorę torpedy dwie. Nie wiem od kogo.
Palla nello scafo, imbarchiamo acqua velocemente.
No, połasiłem się na tego chłopa.
Siluri a dritta.
To był błąd, co zrobiłem generalnie.
Problema risolto, signore.
Give me fire support!
Allarme incendio. Corazzata nemica individuata.
No i teraz kijowo.
Avvistato cacciatorpediniere nemico.
Może fraga. Dobra, Halandzisław. Fraga nie będzie.
Avvistata corazzata nemica. Siluri a poppa. Siluri dritti di poppa. Avvistato cacciatorpediniere nemico.
Momencik, bo do mnie dziecko.
La nostra squadra è in vantaggio. Ricognitore in volo.
Dobra, jestem. Do mnie to jest salwa, czy, czy nie do mnie? Do mnie. Niestety. Na szczęście nie polosowało. Na razie słaby ten meczyk. W moim wykonaniu.
Avvistata corazzata nemica.
Cacciatorpediniere nemico individuato.
Oj, tam nam na razie pod górkę na C idzie. Trzeba ten kap przejąć i iść na środek. osiem siedemset, okej. Mogło być lepiej. O, tu bierze torpedy kolega. Dobra, jeszcze jedną salwę zdążymy strzelić. Tym trzydziestopięciosekundowym reloadem do tego gościa. Teraz ten idzie do przodu lekko. Strzelmy przed niego. To są torpedy, nie wiem, piętnastki, piętnastki, ale zgasły, musiał z bardzo daleka strzelać. dziewięć i pół, nice. Stówka i frag to jest takie sensowne minimum, ale no niestety nie w każdym meczu są okoliczności, żeby to zrobić.
Ricognitore di ritorno.
Nifares, dzięki za followka. Skończą mi go. No. Niestety. Kongresik uciekł. Wiecie co? Ja nie będę szedł tu do środka, bo nie chcę, żeby mnie Haaland tak łatwo spotował. Chcę decydować o tym w miarę możliwości ja, kiedy będę spotowany. Będziemy sobie tu zmierzali, jak będzie wychodziła ta Sycylia i ta reszta. Tu sobie pójdziemy. Sycylię już mam w zasięgu. Ona może się zdecyduje na to, żeby tu wyjść. O, jest też kongres w zasięgu. Spoko. Nie przerzucę. Za mała parabola jest tych pocisków. Kongres zaraz powinien gdzieś tu odkręcać. W którąś stronę. Zobaczmy, czy Sycylia wyjdzie, bo to jest kuszący cel. Chociaż tu potencjalny frak jest, jeżeli chodzi o ten kongres. Ale niestety nie przerzucę do niego. Teraz może... No, dobra, super.
Avvistata corazzata nemica.
Najgorsze, co się mogło stać, nie? W tym momencie. Trzeba było do Sycylii strzelać.
Allarme incendio!
Dobra, bo Hełdeleu będzie mnie farmił zaraz. Nice.
Generatore di fumo avviato.
dwadzieścia dwa, ok. Już trzy dropy żeś do mnie wysłał, więc spoko.
Problema risolto, signore.
Ja mam teraz apeki trochę kijowo, bo on odkręca.
Siluri dritti di prua.
A, bo tu jest jeszcze deska.
Rilasciata cortina fumogena.
To łap, kolego.
Siluri a dritta.
No tu są dwie deski. Od którejś wezmę.
Siluri a prua. La nostra vittoria è vicina.
Obracaj, obracaj, obracaj! Dobra, piątka. No zaraz mnie tu spałują. Zwłaszcza ta druga deska.
Ricognitore in volo.
Dobra, ale tu już mamy sto sześćdziesiąt tysięcy, więc
Siluri dritti di poppa. Ricognitore distrutto.
nie jest źle, nie jest źle, słuchajcie. Jest dobrze.
La corazzata nemica sta colando a picco.
You did it, Commander!
Allarme incendio! A tutte le unità richiedo fuoco di supporto.
Dobra. Pięknie. Może nie zdechnę.
Problema risolto, signore.
Fraga proszę, please, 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 please. Jest, dobra. Pięknie, sto osiemdziesiąt osiem z fragiem. Nice. A, jeszcze Yorktown się mym oczem ukazał, ale mecz się skończył. Dobra, czyli zapominamy o poprzedniej bitwie. Nieudanej. Ta była udana.